Po cholerę mu tu ryba. Wow, fuck! Cześć, siemanko, z tej strony enzzi. Witam was dzisiaj wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj, ho, ku zaskoczeniu wszystkich, zagramy sobie w Minecrafta, a zagramy dzisiaj sobie na mapie stworzoną na podstawie gry Hello Neighbor, a nasza minecraftowa mapa po prostu nazywa się Hello Zombie, więc no nie ma tutaj... <laughs> No są, są tutaj podteksty, no i tak naprawdę są bardzo duże, tak mi się przynajmniej wydaje, nawiązania do samej tej gry. I jak to będzie wyglądało? Nie mam zielonego pojęcia, choć po samych opiniach graczy, po, po tym ile gwiazdków dostała sama mapa, stwierdzam, że dobrze to chyba musi działać. Skoro dużo... O, mam te teby śmieszne, to ja ich na razie nie chcę. Generalnie, czytając instrukcję, dowiedziałem się, że musimy się tutaj bardziej skradać i, i coś tam zwiedzać w tym domu, tak? Jakie skrzynki musimy znajdować, nie mam zielonego pojęcia na razie, o co chodzi. Ale cały ten nasz, powiedzmy, sąsiad, tak jak widzicie, tam jest zombie, będzie słyszał, jak chodzimy, jeżeli będziemy tupali. Więc y, chodząc obok niego, musimy być dosyć cicho, chyba. Oj. A to moje serce tak bije, dobra! Ogarnąłem już. Jestem głupi, ty. <laughs> Ja myślałem, że ja w okno pukam, jak tam jestem. Wchodzimy tymi drzwiami. Oj, oj, chyba mnie widział. Och no, you seen my true face. You must die now. Okej. Find a way behind the do... Co? Czekaj. Muszę znaleźć drogę za drzwiami w pokoju z telewizorem. No nie wiem, jak on sobie z <laughs> T V Rooma yy, przetłumaczyć, szczerze mówiąc. Ale fajnie, że mam tutaj też jakieś tam instrukcje. To wydaje mi się, że bardziej jest kuchnia z jadalnią. Tam jest T V Room. Cicho, wchodzimy tutaj. O fuck! Są zabarykadowane. Ej, to co ja mam zrobić, <laughs> żeby się tu dostać? Przejść obrazem? Myślicie? Nie. Przejść obrazem się nie da. Czy to jest jakieś przejście ukryte, jakiś przycisk, coś? O fuck! Idzie ziom! O fuck, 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 fuck! O, zostaw mnie. Dobra, <laughs> udało się. Ej, on tam biega po całym domu. Fuck, on wie, gdzie ja jestem. Ej, kojarzy mi się, że chyba w grze było jakieś tylne wejście, tak całkowicie tylne. Innymi drzwiami, więc przejdziemy się tam. Ty, to on zbija te szyby! On mnie guni! O fuck, a ja nie wiedziałem. Dobra, wejdźmy tutaj do domu gdzieś od tylca. Okej. Bo ja za, za dużo tupię wam powiem, wiecie? Schowajmy się tu.
Jest jakieś drzwi. Okej, dużo pajęczyn, więc raczej, raczej możemy stwierdzić, że tamtędy nie chodzi, nie? Czy coś znajdę w skrzynce? Łopata. Okej, to jest, to jest dobre, mogę niszczyć piasek teraz przy tym, przy robocie, więc... Sand, nie, nie ziemię enzzi. Więc... Chociaż tyle. Zobaczmy, czy tutaj coś znajdę w tym... To jest cmentarz? Ja naprawdę muszę się ogarnąć z tym tupaniem. Nie powinienem w ogóle sprintować teoretycznie, bo on to jeszcze wtedy bardziej jakby... Jakby słyszy. Okej. Tam jest, widzicie? Ale on mnie nie widzi. A jeżeli pójdę na kucaku... Spróbował przejść, to czy mnie zauważy? Tak, zauważy mnie jednak. <laughs> Myślałem, że mnie nie zobaczy. No dobra, ale widzicie, że nie zawsze on faktycznie mnie... Ło, jak mnie goni, ty! Nie zawsze faktycznie on mnie tak dosłownie widzi, nie? Więc y, dobre jest to, że można się faktycznie skradać tutaj jakoś wokół niego. Choć tutaj był chyba za bardzo obrócony w moją stronę, mi się wydaje. Dalej za mną leci? Czekajcie, zobaczmy jeszcze raz, coś, czy coś w domu znajdę, dobra? Czy, czy będzie to jakaś skrzynka, żebym znalazł jakąś rzecz, która pomoże mi jakoś się tam dostać. Okej, ale gdzie jest T V Room? Wydaje mi się, że byłem już w T V Roomie. Weźmiemy sobie te totemy. Skoro tutaj są, to wydaje mi się, że mogą się do czegoś przydać, ale... Nie wiem. Okej, jeszcze raz. Co ja tutaj miałem zrobić? Aha, muszę znaleźć drogę, żeby dostać się za te drzwi. No, no dobra, ale... Fuck, to zobaczcie, że on tutaj wszędzie łazi! Co za dziad! A da się to zresetować, że z-, dałbym mu się na przykład złapać, nie? A gdzie on jest? Ty, on zniknął. Jaki ziombel. Okej, jest tam. Cii. Teoretycznie nie powinien mnie słyszeć. Dobra, jednak mnie słyszy, kurde! Ale to jest trudne, wam powiem. A daj mu się złapać. Okej, czy to się zrespawn... Ty mi zrobiłeś serio, ty! Za wziął mnie, zakopał w ziemi! Co za dziad! Ogarniacie to? Ty. Wziął i mnie kuźwa zakopał, nie? Ty, bez jaj. Dobra, wiecie co zrobimy? Nie wejdziemy tędy tą główną drogą, tylko spróbujemy tą szybą przejść. Tak mi się wydaje. Nie mógł mnie znaleźć. On mnie nie widzi. Jeżeli mnie widzi, to wtedy się to świeci. Okej.
Czemu z pieca coś wychodzi? Czy... A, a czekajcie. A, dobra, czekajcie. Jak wykopiemy piasek, zapali się wtedy ten. Weźmy piasek, możemy coś wykombinować. Te drzwi wtedy powinny się otworzyć. Teoretycznie, tak mi się wydaje. Nie wiem, nie jestem pewny, ale skoro tam jest redstone, to coś mi to mówi. Więc polatajmy wokół jego domu. Tak, tak po prostu, żeby nie wzbudzać żadnych podejrzeń, żeby, żeby się nie zorientował. I postaramy się otworzyć jakoś te drzwi. Wydaje mi się, że to zadziała, no. No dobra, słuchajcie, przeleciałem całą mapę tutaj naokoło, ale nigdzie w ogóle nie było piasku, więc no, trzeba będzie jednak wejść do środka do domu i tutaj spróbować gdzieś go znaleźć. Pytanie teraz tylko, gdzie to może być, nie? Widział mnie? Nie, nie widział. Czekajcie. Nie, nie widzi. No dobra, jednak widzi. Weźmy go, zróbmy... O, widzisz jak ładnie? Kurde, on jest za mądry, on podskakuje. Niech on sobie wyjdzie tędy, a my wyjdziemy sobie tędy. Ha! Jest, dobrze, to można upiec i wtedy otworzą się te drzwi. Czeknijmy do góry. Nie wiem po co. O, fuck. On tutaj ma rybę? Po cholerę mu tu ryba. Wow, fuck! Ale się przestraszyłem tej ryby, ty, jak mnie użarła. O, fuck. Ale się zesrałem, nie? Jezu. Nie spodziewałem się, że ona może mi coś zrobić. Okej, ale jest dobrze, bo teraz mi się to przyda, żeby otworzyć tamte drzwi w kuchni, więc jest okej. Co on tutaj ma? The fuck? On tu kogoś zabił? To też to wygląda, jakby to była trumna i ktoś tu sobie umarł. Wow, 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 dobra, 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 dobra. Idę, już, już wychodzę, już. Powiem wam, że ten sąsiad jest strasznie upierdliwy, bo przed chwilą chciał mi się wwalić do domu, ale dosyć szybko wrócił. Dobra, słuchajcie, teraz idziemy do kuchni, żeby upiec tego kurczaka i otworzą nam się drzwi do kuchni. Coś nam to może rozwiąże dalej, więc... No zobaczcie, jaki dziad! U siebie w domu jestem! Gdzie mi się na posesję ładujesz, dziadu? Dobra, nie ma go. Okej. Serio, jak ja będę cały czas tak chodził na kucku, to ja, ja, ten film będzie trwał godzinę. Ale dobra, na razie go tutaj nie widzę nigdzie. Więc powolutku, po cichutku do kuchni. Okej. Okej. Wow, wow, wow. Mm-mm.
Dobra, jest tam. Spoko. Ale udało się przejść dalej. To mogę się schować przed nim? Nie wiem, gdzie on jest teraz. Co to jest? To wygląda jak głowa. Fuck, ale mapa naprawdę dobra. Dobra. Powolutku, on jest gdzieś tu blisko. Nie wiem, z której strony on może przyjść. Care for a swim? Oh fuck. Mam się tu utopić? Nie. Nie wiem, czemu tu wlazłem. Byłem przekonany, że jak tam wejdę, to będzie jakieś przejście na dół niżej. O oh, fuck, ale to jest posrane. Dobra, czy ja mam jakieś inne teraz zadanie tutaj? Yy... Mm, I smell bit. No to fajnie, że poczułeś sobie zapach palone, yy, pieczonego mięska. Choć nie pomaga mi to wcale w przejściu dalej całej mapy. Mam nadzieję, że dalej otwarte są te drzwi i że się nie zamknęły. Bo tak w miarę... Okej, nie. Nie powiem. Czyli tak, czyli pójdziemy tam głębiej po prostu, na to wychodzi. Gdzieś, gdzieś, nie wiem gdzie. Tam w lewo po prostu sobie śmigniemy. Okej, on jest tutaj. Nie mam je tu. Otworzyłem mu drzwi. O, fuck. One się już nie chcą zamknąć. Dobra. Nie ma go. Tu były te drzwi, to sobie je otworzę. Dobra, wbijamy tutaj. Co tutaj jest? Zjadalnia. Nie, dalej nie jest T V room. Aha, aha. Aha, dobra, już wiem, jak się dostać do tego T V roomu, za plecy. Dobra. Tutaj są te drzwi przecież. Może tymi drzwiami jakoś tam przejdziemy. Chyba że trzeba będzie po prostu tam do samego końca jakoś śmignąć, nie? Okej, to wygląda na jakąś dziwną sypialnię. Szafa. Okej. Ciii. Nawet nie mrugnij tam. Cicho. Chwilę, nie oddychajcie, tak, tak, sekundę. Dobra, już możecie, żartowałem. <laughs> Dobra. Chyba spokój jest.
Te drzwi też bardzo dyskretnie, kurde, otwiera mój... Yy, moja postać. Wali nimi, pff, jeb. Cii. Cii. <laughs> Fuck. To jest posrane. Szybko! Nie! To były tamte drzwi. Dobra, już wiem, jak tam dojść. Dobra. O, fuck, dorwał mnie. Ty, dziadu, już czwarty raz nie żyję przez ciebie. Ah, dobra, idziemy szybko. Czyli tak, czyli ja już wiem, jak tam dojść. Te, te drzwi powinny... Nie, te drzwi są, nie są otwarte. Te z przodu są otwarte teraz chyba. Bez jaj, to cię mnie nie widzi. To będą te drzwi? Nie. Okej, tutaj też nic nie ma. Fuck. Już tutaj doszedł. O Boże, jakie to jest posrany. Ty, ja się faktycznie boję, nie? No otwórzcie się! Muszę znaleźć jakiś klucz, żeby je otworzyć. Skąd ja mam wziąć klucz? Ej! O fuck. To były nietoperki. No nie! Bo jeszcze się tutaj utknąłem. Fuck, i on też jest u góry, ty. Ja pierdzielę. Ale to jest posrane. Dobra, ale gdzieś tutaj muszę znaleźć ewidentnie jakiś klucz czy coś, żeby to otworzyć. A... Piętro wyżej. Jakie ma słodkie akwarium, patrz. No nieźle. Ty, on ma zawalony dom? O co tu chodzi? Tego nie widziałem wcześniej, że on takie coś ma. Przeskoczmy sobie tutaj. Dobra, może coś tutaj więcej wykminimy. Choć y, y, nie wydaje mi się, oj, demofon dzwoni, ale nie mam teraz czasu. Niestety, co zrobię, jakiś coś zrobię. Ha! Jest na dole głupek! Spoko, nie powinien mnie dogonić. Eee... No nie, on ma psa! Zamknij się! Cicho bądź! Nawet nie szczeknij! Okej. To jakoś to przejście trzeba znaleźć. Tylko kurde jak?
O! Taki zeskok jest. I jakiś labirynt, ty! O co tu chodzi? To wydaje dźwięki, on zaraz tu przyjdzie. No on już tu jest. On już tu jest, bo mnie słyszy! Moje niezgrabne ruchy. Dobra, mogę otworzyć żółte drzwi. Tylko jakie to są żółte drzwi, teraz mi powiedzcie. Czemu to cały czas mi pryka tutaj? Przestań! Przecież nie chcę na to wchodzić. Gdzieś tu blisko teoretycznie. Kurwa. No przestań mi na to włazić! Jak mam niby to ominąć? Jak się nie da ominąć. <laughs> Kuźwa. Dobra. W każdym razie mam klucz do żółtych drzwi. Szczelić mu w japę? Nie, nie, nie skapnął się. Dobra, nie widział mnie chyba. Pewnie, że mnie nie widział. Tak ma być. Dobra. Przejdziemy sobie. Czy na dole będą żółte drzwi? Nie, to nie są żółte drzwi! Fuck, gdzie ja tu znajdę u niego żółte drzwi? Powiedzcie mi, bo ja nigdzie ich nie widziałem chyba. Fuck. Ja, skąd mam wiedzieć, gdzie są kuźwa żółte drzwi? Nie mam pojęcia, ty. Ani u góry, ani na dole nie widzę. Ej! Slow motion mam. Hehe, nie zczaił się głupek. Nie, w obrazy nie da się wejść. Hmm, nie mam pojęcia, ty. Gdzie są kuźwa jakieś żółte drzwi, no? Czy on w domu żółtych drzwi nie ma? Tu też nie ma żółtych drzwi. Dobra, po kolei sobie sprawdzajmy te pomieszczenia. No nie blokuj się tu. No nie! Co za głupi auto jump! Dobra. Nie ma. Okej, to śmigamy dalej.
Żółte drzwi. No nie są żółte drzwi. No dobra, ale stąd to wyciągnąłem chyba, czy nie? Nie, no nie, ale... Fuck. Ej, a pamiętacie, tam gdzieś było takie miejsce, gdzie można było zeskoczyć na dół, nie? Tam spróbujemy pójść. Być może to... <gasps> Oh fuck. Oj. Telefon dzwoni. A gdzie ja mam telefon? Okej, git, już jestem. Tak więc... Dobra, znajdźmy cholerne żółte drzwi. Tutaj ewidentnie nie. To nie tak miało być. To nie tak miało być! No ale serio, tutaj nie ma nigdzie żółtych drzwi. O co tu chodzi? Dobra, słuchajcie, wykminiłem coś. Przecież tutaj jest pioch, a ja mam łopatę, więc mogę to rozkopać. I mam klucz do niebieskiego pokoju. Znaczy do niebieskich drzwi. To, to super, to się... To mnie ustawiło, nie? No dobra, słuchajcie, po dłuższej przerwie udało mi się znaleźć jeszcze potki od rezystancji, więc... Resistance, tak, dokładnie. A wydaje mi się, że to będzie potrzebne do pokoju z lawą. Jakby nie było. Bo, zobaczcie, to jest też Care for a swim. Okej, weźmy sobie rezystancję. I jest jakieś przejście tutaj. No i jest! Elegancko, o to właśnie chodziło. Green key, okej, mamy zielony klucz. Czy mamy blue, yellow i green. Dobra. Słuchajcie, wy, wychodźmy stąd. Póki jeszcze potka rezystancji działa. Żebym się najlepiej nie spalił. I chyba teraz mam trzy klucze. Mam niebieski, żółty, zielony. Wydaje mi się, że teraz możemy iść już tam do pomieszczenia, gdzie było tak dużo drzwi pod rząd, gdzie były przyciski. Bo nigdzie indziej w sumie nie mam iść, tylko tam wszystko było zamknięte i tam muszę się dostać. Więc dobra, zróbmy to na faście. To było chyba u góry, o ile się nie mylę. Ale żeby na rekina nie trafić. Przysłowiowego re rekina. Jest? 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 T N T! Okej, mogę otworzyć drzwi pod schodami, czyli tam, gdzie był T V room. Tylko jak to podpalę? Jeżeli... Ha! Ale śmie... Ej. Ej! Tylko teraz się tak zastanawiam, nie? Jak ja to podpalę, jeżeli ja mam samo T N T, a nie mam niczego więcej. To, to może być trochę problematyczne, choć zobaczymy, może to samo z siebie zadziała. Postawimy sobie tutaj.
Okej, słuchajcie, otworzyliśmy sobie te drzwi. Mamy książkę. Jakieś dowody na sąsiada, że on coś robi. Powinniśmy stąd uciekać jak najszybciej! Najlepiej do domu! Chyba. Zostaw mnie, sąsiad. Tam nic więcej nie było. Tam był portal do Netheru, ale też go nie podpalę. Okej! Udało mi się to przejść, bo zdobyłem jego pamiętnik i znam jego yy, sekrety. Więc policja się o tym dowiedziała. Ech, więc powiem wam, że kurde! Sąsiad jest w więzieniu, więc to mi się podoba. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, bo ja naprawdę powiem wam, że bawiłem się yy, yy, wyśmienicie. Tak więc koniecznie zostawiajcie łapki w górę, piszcie komentarze, możecie subskrybować mój kanał już teraz. Możecie też y, zostać przeze mnie poinformowani, że znalazłem jeszcze dwie fajne takie mapki, więc y, zobaczymy, może teraz będzie tak pod rząd, taki maraton codzienny tych filmów, chyba że jutro wyrobię się z dwoma filmami. Zobaczymy, choć będą, tak jak mówię, właśnie te dwie jeszcze takie ciekawe mapki, więc y, subskrybujcie już teraz, żeby nie przegapić kolejnego odcinka, no i mam nadzieję, że wszyscy zobaczymy się już w kolejnym materiale, tak więc siemanko, cześć! Pa, pa!